Dzień dobry, moi mili. Rework Viktora, ale nie taki rework w pełnym tego słowa znaczeniu, tylko raczej zmiany graficzne tak, aby Viktor z League of Legends pasował do Viktora z Arcane'a. Pewnie w dużej mierze chodzi właśnie o synergię z serialem, ale myślę też, że dość ważnym czynnikiem przy prowadzeniu zmian przez Riot było to, że gdy ktoś obejrzał po prostu Arcane'a i stwierdzi, że kurczę, fajnie by było zagrać w League of Legends, ciekawe, czy Viktor tam jest, no i ten by tam był, ale nie byłby to ten Viktor znany z serialu. Nie ma ich za dużo, dlatego będzie to raczej krótszy film niż dłuższy, gdzie podzielę się z wami takimi moimi pierwszymi wrażeniami z tego, co Riot zrobiło z Viktorem. Serdecznie zapraszam. Oczywiście, kochani, na ten moment nowy Viktor znajduje się jeszcze na serwerze testowym. Gdzieś tam pewnie w przyszłym patchu go dopiero zobaczymy, ale trzeba przyznać, że pierwsze co wchodzisz i patrzysz na jego splash art, no to to jest to, co rzeczywiście znamy z serialu. Mniej więcej oczywiście. Takie najważniejsze elementy się zgadzają. Mamy tego szpona, myślę, że nadal możemy go nazywać Hexclaw. Mamy tą fenomenalnie zrobioną maskę, która przedziela twarz Viktora. Jest to taki design, który we mnie akurat takie nieswoje uczucia, może nawet lekki niepokój, jak na to patrzę. Jest znaczek, jest peleryna, jest kostur, wszystko się zgadza. Trzeba przyznać, że głos jest w miarę podobny do tego, co było, ale ten model, kurde, nie jestem jakimś wielkim fanem, jak ten Viktor teraz wygląda. Ta peleryna jego jest jakaś taka długa, on się wydaje przez to strasznie wielgachny. Tak wygląda strasznie obco. Okej, no Herald Maszyn ziomek chciał doprowadzić przecież do wielkiej ewolucji. I może właśnie taki był zamysł. Ale tak w gameplayu, kurczę, wygląda to tak, no nie wiem, nie jestem fanem takiej długiej peleryny, szczerze mówiąc. I jak tutaj jego interakcje wyglądają? Okej, to męczenie z rączką zostało. Okej. Okej. Śmiech ma fajny. Taki śmiech typowego złola, tylko mógłby być troszeczkę przedłużony. A recall? A, okej. Runy z serialu. Fajnie, podoba mi się to. Nawiązanie do maga. W ogóle jestem ciekawy, dlaczego Riot nie zrobiło skina Viktora jako tego maga czasu na końcu tego serialu, nie? On też leci, jak ma te nasze homeguardy, tak?
Fajnie, to akurat fajnie wygląda. Co się, moi drodzy, w gameplayu Viktora zmieniło? W sumie to za dużo to się nie zmieniło. Tak naprawdę Death Ray nie jest teraz Death Rayem, tylko Hextech Rayem. Wiadomo, żeby to bardziej do tego Viktora nawiązywało. Skille mają oczywiście zmienioną animację, jak również Chaos Storm nie jest już Chaos Stormem, tylko jest to Arcane Storm. Czy to było potrzebne? W sensie Viktor tam mówił o pięknym chaosie, prawda? Więc ten Chaos Storm moim zdaniem mógłby zostać. I w zasadzie jedyna zmiana, która jest godna zauważenia, to fakt zmiany właśnie tego Arcane Storma. I jeżeli zbierając hextechowe fragmenty z naszej pasywki, oczywiście wielkiej ewolucji, to jeżeli nazbieramy na ulepszenie i sobie tą R-kę zupgrade'ujemy, to wtedy, jeżeli bohater umrze, kiedy jest w zasięgu Chaos Storma i dostał z niego jakieś obrażenia, to wtedy Arcane Storm zwiększa swój rozmiar. Bodajże to było 40%. I to też jest w zasadzie jedyna rzecz, którą Riot miało do pokazania w devlogu, który widzieliśmy jakiś czas temu. I do tego jeszcze, kiedy dostaniemy tego fraga, Chaos Storm stoi 3 sekundy dłużej. Jak te umiejętności wyglądają? Autoataczek? Okej. Okej, w porządku, niebieski Hextech, dobrze. Q ładne, tarcza ładna. Kurczę, naprawdę te efekty, jeżeli sobie porównamy do tego, jak kiedyś wyglądał LoL, a jak wygląda teraz, no to kurczę, nie ma porównania. Nie no, ten Hextech Ray też bardzo ładny. Bardzo, bardzo ładny. Jeżeli chodzi o wizualia, to naprawdę skille się udały. A zobaczmy tego Arcane Storma, jak to tutaj wygląda. Okej. No ładnie to wygląda, no nie można powiedzieć, że nie. Kurczę, też jak Viktor erkuje, to włącza mu się ta jego aureola i zaczyna latać. Że tak przybliżę bardziej. No dosłownie Mesjasz. <laughs> Też to, czego nie powiedziałem, jeżeli w ogóle chodzi o jego dźwięki, to są takie troszeczkę, nazwałbym to serialowymi. Troszeczkę takie związane z dźwiękiem, jaki pojawiał się przy Anomalii. Ta zmiana serialowa, muszę w ogóle o tym materiał nagrać. To jest w ogóle dramat, że ja mam tyle materiałów do nagrania, <laughs> a czasu nie ma, no nie ma w ogóle. Muszę jeszcze poruszyć niektóre wątki postaci, na przykład Wandera i Warwicka. Też chciałbym poruszyć temat właśnie Viktora. Czy ten Viktor stary, czy ten Viktor nowy. Ale wiecie, nie chodzi mi o sam gameplay, no bo tutaj kurczę, no to jest praktycznie to samo, to nie ma co mówić. Ale jeżeli chodzi o motyw bohatera, jego lore, jego dialogi, jego model, wygląd, wszystkie takie rzeczy, co tworzą postać postacią. O, widzę, Atakhan się zrespił, pójdziemy zobaczyć. Zobaczymy, co tutaj Czarna Róża wymyśliła. Strzelę jakimiś kulkami.
A, i to jest to nasze błogosławieństwo. Mogę ulepszyć sobie jakąś umiejętność. Zrobimy E. Jak to tutaj będzie wyglądało, drogi panie Wiktorze? Okej, jest jakaś animacja, fajnie. No dobrze to wygląda, nie ma co mówić, nie ma co mówić. Jeżeli chodzi o efekty, o udźwiękowienie, wygląda to w porządku. Okej, zobaczmy tego full machina Viktora. To chyba był moim zdaniem najgorszy skin, jaki był do Viktora. Teraz wygląda jakby był takim androidem bardziej. Czy ta peleryna? To, że ona tak zanika na końcu, to wydaje mi się, że ten efekt jest dużo lepszy. Tak mniej się to kłóci z tym wszystkim. Czy on ma jakieś zmienione interakcje? Nie, to jest to samo. To samo, tylko inny kolorek. Okej, tu się nic nie zmienia. A recall? Nie, recall jest przekolorowany. W porządku. Okej, no to też nie był epicki skin przecież, więc w porządku. Jak to tu u niego wygląda? No pewnie będzie miał to samo, tylko o, kolorki inne. Dobra. O, ale tutaj jest taki Hextech Gem u góry. Fajna sprawa, fajna sprawa. Od jego kostura. Podoba mi się, podoba mi się, muszę przyznać. Kurczę, ten skin zawsze uważałem, że to jest najgorszy skin do Viktora, jaki jest. A teraz przyznaję się bez bicia, że mam nawet ochotę nim zagrać. Ej, co tu się dzieje? Wild Minions in your jungle. Prototype Viktor. On zostawia taki vibe tego starego Viktora, mam wrażenie. W sensie, widziałem, że już się rozpoczęła debata w internecie, że dlaczego kurczę Riot nie zrobiło skina Traditional Viktor. Wydaje mi się, że po pierwsze dlatego, że to nie jest jakiś nie wiadomo jak wielki rework, prawda? Wiecie, ja nie mówię, że nie można by takiego skinka zrobić. Tylko na pewno mam jedno zastrzeżenie, że ten Viktor był kanonicznie takim Viktorem przejściowym między człowiekiem a maszyną. Był właśnie prototyp Viktor. No i teraz ze względu na to, że mamy zmianę kanonu, zmianę lore Viktora, no to ten skin nie jest już kanoniczny. Czy no wiadomo, nie jest to nie wiadomo co, ale taki mały smaczek. I też to, co warte powiedzenia, że ten skin kosztował wcześniej 520 RP-ków, teraz jest na promocji, bo później będzie kosztował więcej, 750, więc jeżeli ten skin wam się podoba, to warto, myślę, skorzystać teraz z tej promocji. Ale szczerze, ten skin prototyp tak bardzo mi pasuje. To jest takie połączenie tego serialowego Viktora z tym klasycznym Viktorem. Bardzo mi się podoba. To jest też w ogóle fajny koncept, bo jeżeli byśmy spojrzeli na barwy, to co jeżeli byłby to na przykład skin? Można by zrobić tego skina, wiecie, na zasadzie takiej bardziej lorowej. Na zasadzie, co by było, gdyby Viktor dołączył do Noxusu. Gdyby, nie wiem, schodząc do Zon natrafił na Ambessę. Czy ty tu, Viktorze, masz coś innego? Głos ma taki sam. Nie, no tutaj pewnie interakcje będą takie same. Okej. A recall?
To samo, dobra. Okej, tutaj się chyba nic nie pozmienia. Okej, w porządku. Okej, no koncept skina jest taki sam. Fajnie to wygląda. Jak komuś się podobał ten skin Kreator Viktor, no to ten też się będzie podobał. To jest taki dosłownie zły android Viktor. Nie, tutaj nic nie ma innego. Przekolorowane, okej. Tutaj nie wygląda tak obco, pomimo tego, że jest strasznie zmechanizowany, ale on tutaj doniośle idzie. Autoataczek fajny. Czemu z dźwiękami tu jest jakiś problem? Okej, tą burzę mogli na pewno zmienić barwą. Jeżeli W mamy zmienione, tak żeby pasowało do tego Kreator Viktora. I w ogóle tutaj jest taka zapadka. Super to wygląda. Kurczę, nie no, to myślę, że tutaj Chaos Storma można by bardziej w takich... Boże, cały czas mówię Chaos Storma, Arcane Storma. Można by zrobić tak troszeczkę na początku, jak się kastuje, to nie jest taka czerwona głębia, ale ona potem się przeradza w ten błękit. A jak on wygląda w tej formie kastowania? Nie no, ładnie wygląda, podoba mi się. Zobaczyłbym sobie jeszcze na pewno, jak wygląda jego Death Ray ulepszony. Hextech Ray! Kurczę, ale to ulepszenie E, gdzie jeszcze mamy to wyrywanie ziemi. Nie no kurczę, moim zdaniem fenomenalnie to wygląda. Kurczę, Deathsworna niestety tutaj nie mam, Psyopsa też nie, ale mam jeszcze Hainuna. Nie no kurczę, vibik jest dokładnie taki sam. Chociaż kurczę, on też jest taki wydłużony, mam wrażenie. <laughs> Się nie zmienia, okej. Jest inna wiązka. Jak to wygląda tutaj przy animacjach? Okej. Może tak dalej bym stanął trochę. Mhm. I z tego, co na PBE mam, został nam nowy skin, co ciekawe, legendarka za 1820 RP-ków. Arcane Savior Viktor. <laughs> Rączka astralna trochę. Kurde, ale bardzo fajnie, że ma strasznie podobną twarz do tego Viktora z serialu przed zmianą w tego arcane'owego Viktora, przepotężnego maga czasu.
But now I can, and I must.
Czekaj, aha, on leci tak medytując wręcz. <laughs> Jakie masz animacje, Viktorze? Pierwsza?
Specific sense of humor.
Nie, jest inna.
Some would say arcane.
A co tutaj jest?
Ojeny, robi Glorious Evolution na Summoner's Rifcie. Nie no, to jest mega. Uważam, że jak ktoś będzie miał tego skina, to będzie strasznie spamowana emotka. Strasznie spamowana animacja. Ale poczekaj, bo to jest... On jakby przywołuje z tej wersji zniszczonej, z tego świata, w którym był Jace i to, co tam widział, jak miał przebłyski później, jak wrócił.
Your eyes won't lie when your mind is.
I zmienia jakby w drugą stronę tą hybrydę, w tą ulepszoną. Nie no, super są te nawiązania do serialu. Jeszcze tutaj taka emanująca, charakterystyczna grafika anomalii. Super, super. O! Recall.
My absence is inconvenient.
Okej.
For greater plans.
Tutaj przyznaję, że jestem zdziwiony. <laughs> Nie no. Wiktor z Nazaretu, dosłownie. Szczerze myślałem, że on przywoła tą anomalię i w nią wejdzie. W sensie jak Jace tam wszedł na szczyt tego Hexportalu i tamten mag, wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to jest Viktor, użył swojej mocy i pojawiła się taka wielka anomalia, która ogarnęła całego Jace'a. Jeżeli chodzi o sam temat Viktora, na kanale pojawi się materiał, kim jest Viktor, pojawi się materiał, w którym zastanawiam się, który Viktor był lepszy. Trzeci materiał to pewnie będzie analiza interakcji nowego Viktora, a czwarty to <laughs> analiza interakcji Mesjasza Viktora. Z samym Viktorem Riot, kochany Games, oni chcą mnie do grobu wpędzić po prostu. Taka ciekawostka, półtora tygodnia temu walnęła mi żarówka. Normalna lampa, jaką każdy ma w pokoju, to u mnie ma 3 żarówki. I walnęła mi jedna żarówka półtora tygodnia temu i nie miałem czasu, żeby pójść do sklepu, kupić żarówkę i ją wymienić. <laughs> Riot, przestańcie, proszę. Oni cały rok kumulowali content na listopad. Znaczy, no w sumie się nie dziwię, bo Arcane, wiadomo. Pokaż się, panie Mesjaszu Wiktorze. Okej. Animacje ładne. O, ale dźwięk bardzo fajny. Bardzo satysfakcjonujący tego walnięcia. Hextech Reja? Dobrze teraz powiedziałem? Tak. Okej, tu się pojawia taka anomalia. Nie no, to jest super. To jest super. Ojeny, masakrycznie dobre są te animacje tego Viktora. Okej, mam wszystkie ulepszone umiejętności.
I suggest you disengage.
Najbardziej mnie ciekawi, jak Chaos Storm będzie wyglądał. Chaos! <laughs> Arcane Storm!
Myślę, że tutaj opinie graczy pewnie będą podzielone. Jest to ten sam Viktor, gameplay został, ale z drugiej strony nie jest to ten sam Viktor. Wiecie, niby mamy te same elementy, tak? Mamy hexszpon, mamy maskę, gameplay pozostał praktycznie taki sam. A jednak mam jakieś takie wrażenie, że ten Viktor jest taki trochę obcy. Także opinie graczy na pewno będą podzielone. Ale mam jakieś takie małe wrażenie, może nie model, ale animacje tamtego Mesjasza Viktora są bardziej związane z Viktorem z Arcane'a niż te, które ma podstawowy skin. I tutaj przyznaję, że lekko mi to nie pasuje. Anomalia na Recallu, anomalia na Arcane Stormie, czy wielka ewolucja? Czy to nie jest w sumie trochę to, co powinien mieć klasyczny Viktor? Ja wiem, że to mogą być pierdoły i może zamysł był taki, żeby tego Viktora oryginalnego zostawić najbliżej pierwowzoru. Pięknie wam dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.